Jak ty byś określiła swój udział w tej absolutnie filmowej karierze Wojtka Szczęsnego?
Piękne jest to powiedzenie i ja też jakby byłam wychowywana w duchu tego powiedzenia. Moja mama też mi o tym zawsze mówiła i tak też patrzę na moich rodziców, którzy są całe życie razem. I jakby jaki jest mój wpływ, absolutnie mogę powiedzieć, że ja tutaj mam wpływ na jego w jego karierze, bo to jest absolutnie jego sukces i ja nie chcę sobie nic tutaj przypisywać, broń Boże. Ale myślę, no, że gdyby miał jakąś sytuację w domu niestabilną emocjonalnie, która powodowałaby u niego jakikolwiek niepokój i odciągałaby od tego, że nie mógłby być skupiony na swojej pracy, no to jest szansa, że nie tak by poszła jego kariera. Więc jakby ja starałam się zawsze zachować, jakby budować nasze ognisko domowe, spokój, komfort. Nawzajem sobie dawaliśmy poczucie bezpieczeństwa i spokoju takiego właśnie, że mamy siebie nawzajem, że możemy na siebie liczyć i żeby każdy się realizował i na tyle, ile może, jak może, więc jakby no myślę, że to Wojtka trzeba zapytać, ale no, na pewno mu nie zaszkodziłam.